Cześć, to jest Simona D. Dzisiaj ym, powiem wam już druga część, co zbudowałam. Poczekajcie. Co zbudowałam w Minecraft. Tak, mój obmyślony plan. Y, y, super dla kotów ym, pole. Takie, takie, takie no ekstra, po prostu jest super. Już zbudowałam to, ale jeszcze to ulepszyłam w Minecraft. Także jest super. Nauczyłam się latać elytrą, na telefonie oczywiście. Ym, co jeszcze? Nic mi się nie chce. I mm, nie wiem. I zbudowałam jeszcze dużo, dużo fajnych rzeczy. Na przykład taki super basen dla tych kotów. I w, w ogóle mam takie obmyślone plany, że po prostu to będzie pff, wybuchniecie, jak wam to kiedyś narysuję, albo kiedyś nauczę się nagrywać ym, jakieś gry i tak w ogóle. This my you are my life strong, you are my brainstorm. O, a tam Grażyna! Dobra, y, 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 y. Tak, w ogóle to zbudowałam mega dużo rzeczy. Potem usunęłam ten świat. Potem y, z, ym, dodam nowy pod y, tytułem Mój świat, po prostu. Mi się nie chce nazywać światów. I będziemy może nagrywać na tym Budujemy. Budujemy dom nas ponad nami, moja stopa. Dobra. No także taki dwuminutowy filmik. Mam nadzieję, że coś <laughs> zrozumieliście, bo tak mi się nic nie chce. Naprawdę, pa. Ale serio, nic, a to nic. Ale to w ogóle nic mi się nie chce. Nara.